OPEC, a w zasadzie Arabia Saudyjska dosyć mocno zaskoczyła w zeszłym tygodniu, podejmując decyzję dotyczącą porozumienia o cięciu produkcji. OPEC Plus, czyli kartel zajmujący się eksportem ropy naftowej wraz z innymi krajami, takimi jak Rosja czy Meksyk, zdecydowały się na dodatkowe cięcie produkcji w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku. Dodatkowe cięcie produkcji ma wynosić pięćset tysięcy baryłek, natomiast Arabia Saudyjska wskazała, że zamierza dodatkowo ściąć produkcję, co ma przyczynić się do realnego obniżenia produkcji o dwa i jedną dziesiątą miliona baryłek na dzień w pierwszym kwartale przyszłego roku, co ma przeciwdziałać wzrostowi zapasów. Ten ruch jest naprowadzony na to, żeby powstrzymać ceny ropy naftowej przed dalszymi spadkami. Natomiast no, trzeba zwrócić uwagę na to, że pozostają również kwestie popytowe. Popyt w przyszłym roku ma być dosyć ograniczony pod względem wzrostu. Główne agencje informacyjne związane z energią na świecie wskazują na to, że popyt na ropę w przyszłym roku wzrośnie nieznacznie powyżej jednego miliona baryłek na dzień w porównaniu do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mimo wszystko ropa naftowa zachowała się dosyć pozytywnie po spotkaniu OPEC. W przypadku ropy Brent obserwujemy sześćdziesiąt cztery dolary za baryłkę, natomiast w przypadku ropy W T I są to okolice pięćdziesięciu dziewięciu dolarów za baryłkę. Dalsze perspektywy będą zależeć przede wszystkim od kwestii popytowych. Jeśli Stany Zjednoczone dogadają się z Chinami w, względem porozumienia handlowego, wtedy można oczekiwać, że zmienią się prognozy dotyczące popytu na przyszły rok, co może prowadzić do lekkiego wzrostu na rynku ropy. Natomiast jeżeli nie dojdzie do takiej sytuacji, warto zwrócić uwagę na to, że w Stanach Zjednoczonych produkcja będzie kontynuowała wzrosty, wobec czego kwestie podażowe mogą przeważyć i będziemy mieli wzrost zapasów, który doprowadzi do spadku cen na rynku ropy.